Łopi Didi. Oby takich więcej softlocków nie było. Jestem... O kurwa. Ale dobra, ale... Nie, bo ja się tu wracam! <laughs> Nie, ja mam inne miejsce! To jeszcze może się coś zepsuć. Czekaj, bo jak tu dziwka została spalona. Access the time. O. Dobra, ale nie muszę wracać na lewo. Dobra, let's go, let's go. Oraz co się dowiedziałem. Zacząłem oglądać Elevena, ale myślałem, że przez to, że jestem do przodu niż to, co oglądałem, nie będę miał żadnych spoilerów. Ale do momentu już nie dostałem jakiegoś spoilera. Po prostu coś, czego nie zauważyłem w przeszłości i będę sobie oglądał dopiero gameplay, jak już sam skończę całą grę. Co zobaczyłem? Że ta zabawka, którą mam, jak się kliknie, kliknąłem ją raz i się nic nie wydarzyło, ale jak się kliknie drugi raz, to już się coś wydarzy. Zaraz to jest zeskipowałem, bo nie chciałem wiedzieć, co się wydarzy. Ale, więc nie wiem, co się wydarzy, ale wiem, że coś. Bo jest take plushie, na to nie zwróciłem uwagi. Teraz mogę wziąć take plushie. Właśnie. Ja nie zwróciłem uwagi. Dobra, tego nie wiem. Wiem, tego, nie wiem, co teraz będzie. Bierz klucz. Nie wiem, co się teraz wydarzy. Coś o mailach? Nie chcę wiedzieć nic o mailach. Chcę się sam dowiedzieć. Czekaj i... Ty wiesz, gdzie się je czyta? Czekaj. <gasps> Wyszedłem! Climb out window. Uciekam! Stops you from exist. Nie. No ja nie wiem. No ja jeszcze nie wiem. Aha, i teraz otwarte. Zobaczymy przypadkiem. Może kiedy indziej. Czekaj, open dresser. To będą te skarpety pewnie. Czekaj, a jest szansa, że z innymi temami będzie tak samo? Na przykład Wear Rodeo Hat. Aha, jak kliknę jeszcze raz, to będzie to samo, nie?
I nic więcej tu nie ma wtedy. A look at trophy. I teraz jak jeszcze coś? Nie jest dalej look at trophy. Nic więcej nie mam. Dobra. Czy no maile? Migry, mnie się nie pytaj, bo ja pominąłem, bo no okej. Ja się nie chcę nic nikogo pytać. Puste. Czy no ale mówi... Czekaj, czyli mówicie, że coś z nimi jest, tylko że nikt nie wie. Nie mówcie nie. To jest z mailami, jakby co. Nie, to nic kurwa nie ma. Czyli co on powiedział? Gdzie się je czyta? Fuck you mean, gdzie się je czyta? Nie odpowiadaj. Nie retoryczne. Aha, i jak tu się odbierze, to... To są po prostu... Vlogs, kurwa? Co za idiota to wymyślił? Logi to są kurwa logi, a nie wiadomości. Logi to są... Ludzie czy w grach często pod logi dają informacje, co trzeba zrobić, albo jaka na przykład się ostatnio prowadziło konwersację. No. Ja gratuluję. Ja widziałem te logi, ale myślałem, że to jest na... Nie czytałem tego ani razu, ja myślałem, że to jest coś na zasadzie, że to są moje taski. I... Bo nie czytałem tego. I że po prostu tu mi pisze po kolei, co mam kolejne zrobić, a ja od zawsze miałem to w dupie. I tego nie czytałem, bo ja wiem, co mam zrobić, albo mi się nie chciało czytać i myślałem, że ogarnę. Po prostu po kolei to pisało. Are expected to meet their energy quotes before returning home. No expectation, Milton. Endingi 2, gratuluję. Nic nie powiem, no i bardzo dobrze. Ed, how many times did I tell you? Mycelium only has one. One. Now all the marketing images are misspelled. Our clients are going to think we make mistakes and don't pay attention to the dead details.
No, a propos, kurwa, właśnie utknąłem. Spelling is fine. I know, I know, I don't think it's that big of a problem. The misspelling actually helps us when it comes to possible copyright issues. The double L spelling protects us. Nobody will notice anyway. Love that ticket booth. This one is a kind of ticket booth, play music and it collects tickets. It can hold signs for advertising or directions with its many arms. Additional swings can be attached and make it fun ride. We'll throw the swings it for free as a bonus. Gary, I finally found the missing pieces of this stupid power device. Just got to head over there and turn the power on. I'll check it soon. Okej. Wiem też, ile ich jest, ale nie wiem, czy chcesz wiedzieć, bo jak się pewnie przypierdzielisz. Nie chcę wiedzieć. Masz rację, nie chcę wiedzieć. Dziękuję. Dziękuję za... No. Za samoświadomość. Masz rację, nie chcę wiedzieć. No bo to w sumie będzie... Kurwa, absolutnie chuja widzę. No to będzie w sumie no ciekawe później odkrywanie, nie? Na początku postaram się odkryć jak najwięcej sam ja, aczkolwiek jest bardzo prawdopodobne, że jak już odkryję parę endingów, to postaram się na necie poszukać resztę. A bynajmniej, wiem, że ciemno też chuja widzę. No, na razie nie chcę, może na razie nie. Na razie gry nie skończyłem, więc nie chcę na razie wiedzieć. Latarki nie ma, nie wiem. Kurczę, pieczone picie mi się chce. Kurwa. Dziękuję, chociaż o pomocy nie potrzebuję. A dziękuję. Za zadeklarowanie się. Ej, o mój Boże, to jest ta słynna la la la. Dobra, nie będę się odzywał. Lecimy tu. Ja mu nie pomagam. Dziękuję. Actually dziękuję. Chyba że będę chciał, to wtedy jest O kurwa. Holy hole mole! Dobra, tego... Holy moly! Tego się... <laughs> No tego to ja się nie spodziewałem.
Bo je zjebałem. No jednak nie. Będzie tu szła? A, dziwka. Czy to wypali? Dobra, nie. Ej, wypchało mnie, nie podoba mi się ten fakt. Ej, dobra, to był... Have plot armor. Nie, ale to był mocny powrót. Spodobało mi się. Tego się actually nie... Nie mam tam kurwa przejść, że nie przejdę. A jednak przeszłem. Holy mole. Ja mi nic niszczę sam. Ja ci jasności nic nie zrobię. Taki etap. Takie etapy. Ja też mało widzę. Widzę tylko na przykład tu coś widzę. I jak nauczyłby się, ale jest chyba było. A! Dziwko, tyłem byłaś odwrócona! Okej. W ten sposób. Heja! Hejka naklejka, wypierdalaj. I'm locked the fuck in! Mam mnie gonić, czy ja miałem to uniknąć? Bo jeśli uniknąć, to przepraszam bardzo, ale chyba się nie da. Bo ona sama łapie. Kurczak? Nie. Chyba, że da się kogoś zbejtować w sumie. Nie pomyślałem. Ja nie widziałem nic do bejtowania. Czy kurczak, to jedyne co myślę to Chice z Security Breach. Co się na początku ją bejtowało. Chicken. Nie ma nic innego nie ma nic do bejtowania, absolutnie.
Crawl. No! Ej! Ej! W sumie... Ej, mogłem nie przechodzić na crawlu. Mogłem po prostu za nią przechodzić, ale nie na crawlu. Mogłem tak się zrobić. Moje pierwsze próby to były przechodzenie za nią po cichaczu. Tylko że to faktycznie mogły być normalne chodzenie, a nie crawl. No to jest głupie w zasadzie. Że nagle trzeba kurwa... Dobra. Ej, to jest kurwa głupie. Że nagle trzeba... No ja pierdolę, jestem takim kurwa śmieciem. Nie. Ale to jest głupie fakt, że nagle ona jest jakaś specjalna nad... Tak szczerze nie wiedziałem. Aha. Znaczy, bo to jest logiczne, tylko... Chuj, dobra, szczerze chuja logiczne. Ona mnie wciąż nie widzi. Dobra, no chyba, że słyszy. No ale no wciąż jest kurwa naciągany. Biegnięciem tak, bo biegnięcie słychać, ale chodzenie jak... To jest chuja różnicy. To jest głupie po prostu. Głupia mechanika. Skąd miałem się kurwa domyśleć? Że na kucaku będzie ciszej. Czy coś, że mnie nie usłyszy. Głupota. No ja pierdolę. Chyba całość muszę. Przechodzę całość na kucaku. W piździe to mam, już mam dość. Dobra, bo ja tutaj się wywalałem w te łańcuchy. Bo tych łańcuchów kurwa nie widać, one są... Oh. Bo tu jest ciemno jak w piździe. One są kurwa ledwo widoczne, nie waż się iść w tym kierunku. Dziękuję. Dobra, to ona, już się przestraszyłem. O kurwa. W którą stronę to jest odwrócone?
Dobra, przejdę. Man. Nie wkurwiaj mnie. Pierdolony śmieciu. Klikaj! <laughs> Ja już mam jej dość. Dziękuję.
Hello, employee. From the bottom of our hearts, Ed and I apologize for all the elevator problems.
Ale zapis. Man, oh man.
So there is some good news and some less good news. The good news is that you can make repairs from inside the elevator.
Ja.
You don't have to wait around until someone notices that it's stuck and fixes it. The less good news is that you won't have the lives of your fellow employees weighing on your conscience if things take a downward turn. Because you're in the elevator as well, which is still good, but less good.
Co? Zgubiłem wątek.
You can fix it as a team, and no one person is to blame. Okay, let's just hop right in. Ready to take the plunge?
Zgubiłem w pewnym momencie.
Great! Make sure the emergency brake is engaged. Now, turn the elevator off. Next, rebalance the elevator. That's it? No details? Ugh.
A że to... Już raz to robiłem. Okej, to jest proste max. Łóżko mnie swędzi, nie. Co? Aha, to jeszcze jest zobaczę.
When the rebalancing is complete, open the elevator doors.
To?
Press the Open Maintenance Hatch button.
No. May I?
Okay, start the diagnostics routine by inputting the following code. 4, 2, 1, 3.
4, 2, 1, 3. 4, 2, 1, 3. 4, 2. 1. 3.
I hope that worked. You are now safe to close everything up.
Okej, doke. Wszystko, dobra.
Turn on the elevator and disengage the emergency brake. If all went well, the elevator should start moving again.
O, no i banger. Jestem technician. Let's go. No kur... Hole mole.
Hey, Ryder. There's too much weight in the elevator. I'm not here to shame, just trying to help you fix the lift.
Jakaś gruba kurwa.
Now, let me check. Oh, this is so disorganized. If you're personally worried about weight issues, I suggest a good diet and exercise. Try tofu.
Słyszysz to do ciebie, ulana szmato.
You'd be surprised at how it soaks in flavors. As for the elevator, it's just a bunch of Ed's chicken scratches. Well, it can't be that different from the other elevator instructions, so let's give it a shot. I remember you're supposed... Oh, right! You need to realign the elevator using the realignment thingy. When that's done, increase the speed of the elevator to accommodate for any changes in carrying weight. So that part's crystal clear, but I can't read the next one. Are you supposed to increase the speed?
Man. Co to są za dźwięki? Hello!
Oh.
Chyba zbyt długo nic nie robiłem. No czekam, aż ona się zacznie odzywać, no kurwa. Ja zaraz co?
Hey, Ryder.
O czym ty mówisz?
There's too much weight in the elevator. I'm not here to shame, just trying to help you fix the lift.
W jakim sensie? Dobra, mam kurwa tego dość.
Now, let me check. Oh, this is so Disorganized.
Nienawidzę cię, kobieto!
Personally worried about weight issues, I suggest a good diet and exercise.
Zabij się! Why can't you die?
Try You'd be surprised at how it soaks in flavors.
Leave me alone! A. Break you off.
As for the elevator, it's just a bunch of Ed's chicken scratches. Well, it can't be that different from the other.
A. Może.
Oh, right! You need to realign the elevator using the realignment thingy.
To? To coś tam leży. Gimme. No, rusz dupę.
When that's done, increase the speed of the elevator to accommodate for any changes in carrying weight. So, once you've figured that part out, power on the elevator, disengage the emergency brake, and
Okej. Nie wiem, co to wcześniej zrobiłem źle. Mimic! That was Mimic! Okej, czyli jednak. Man oh man, nie wierzyłem. The Mimic! Okej, dobra. Czyli jednak. Bez kitu, ile on kurwa waży. O. Return from the recycling center. Gdzie ja teraz będę? Ech. Wiem, że jestem kurwa głupi, no ale... A, bo to się samo nie otworzyło. Nie, dobra! Poszedłbym dalej. Ale... Dzisiejszy stream mnie przybił. W sensie, najpierw ten softlock, później fakt, że miałem raka i gra nie była intuicyjna, jeśli chodzi o tamto kucanie. Mnie to zdenerwowało i wszystko po kolei mnie denerwowało i teraz nie mam psychy ani siły, żeby to kontynuować. Tak za 10 minut bym kończył, więc to nie ma sensu. Do następnego. Jutro prawdopodobnie streama nie będzie, bo mnie w domu nie będzie, czy się zapisało. Nie w tym miejscu, ale zaraz po wyjściu. Znaczy teraz jak wyjdę i wejdę, to wciąż. Znaczy trudno, ale widziałem zapis zaraz po wyjściu z windy.
Dobra. A jestem teraz ciekaw, dalej to jest? Dobra, nie ma już, okej. Ja sprawdzałem, czy dalej są, można pisywać komendy. Na szczęście nie, dobra. A więc, ja będę leciał. Dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, do następnego i cześć, cześć, bajo!